Uwaga, nie ma lighta, czyli... A, dobra, light jest na dole. Już odwracałem wieżę na prawo, żeby strzelić w Borkena, bo jeśli go nie ma tu, no to gdzieś musi być. Ładuję hita. On teraz będzie wjeżdżał. E, dziwna bitwa. Krokodilo Bombardilo. Dobrze, że nasi objeżdżają Hila, bo nic nam na dupę nie wiedzie, żeby nas rozwalić.
Uważaj! Wycofuj się!
Ale go w bacie. Ja cię nie chcę blokować. Ja chcę ci dać wyjechać stąd.
Weszło jak w masło.
Bo na hulldownie jestem do ni- dla nich trudnym przeciwnikiem. Ważne, żeby Krokodilo nie wychylał bez spota na mnie. Bo tu jest przestrzał. Przeciwnicy rzadko są na niego przygotowani. Aczkolwiek ten przestrzał też nie jest zbyt duży.
To musiał poczuć.
Jest on nieoczywisty, tak to nazwę. No i też przeciwnicy mogą mi oddać, ale rzadko tutaj patrzą. W tamtej pozycji. Przyjął po jarzmie V Z-em. Liczyłem na to, że już wycofał się.
Czołg unieruchomiony.
Nie wiem, co ten Krokodilo zrobił.
Zawieszenie naprawione. Ruszamy.
Ale nic wartego powtórzenia. Film mnie interesuje w tym momencie.
Dobra, F V strzelił. Wjeżdżam na heala. Nie wiem, czy ten F V w ogóle miał jakiekolwiek szanse na trafienie mnie z przebiciem. Nie wydaje mi się. Jesteśmy na healu. Mamy tutaj free fragi. Z tej strony heala gra się dużo lepiej, ale i wjechać dużo trudniej. Beczka pewnie już uciekła. Beczka... Aż, aż nie wiedziałem, gdzie ją bić. Żeby się czasem nie odbić. Beczka nie uciekła, czyli ta jest... Beczka jest takim H P kami, które trzeba zdjąć po prostu.
Dorwaliśmy go.
Zdjęliśmy. Chłop puszuje nam czołguś, ale... Nie wiem, czy sobie poradzi. Ta bitwa jest przegrana, chcemy robić jak najwięcej. Po prostu musimy się ustawić, żeby nas nie zniszczyli, żeby musieli po nas pojechać. I robimy damage na tych, którzy po nas jadą. Zdążę? Zdążę.
Weszło jak w masło.
Pod pałą. Co prawda miał gaśnicę. Nas to nie interesuje. Nas interesuje to, że zużyliśmy mu dwadzieścia tysięcy. Chciałem w przód strzelić, ale dostał w bok i też z przebiciem. Patrzcie, tutaj lewą gąsienicą sobie ładnie na kamyczek najeżdżam delikatnie. Przez co nie mam problemu z jakimkolwiek obniżeniem działa. No, kolego... Welcome to World of Tanks, the best free-to-play game ever. Drugi zestaw, wzmocnienie zamiast eksperymentalnego turbo. Ten czołg bez turbo nie jeździ. Wzmocnienie zamiast staby, ale to tylko i wyłącznie na jakąś mapę, gdzie będziesz wiedział, że, wal- że do końca, od początku do końca bitwy będziesz strzelał tylko i wyłącznie w przód czołgów. W sensie w przód czołgów, w... nie będziesz obracał wieżą. Ten czołg potrzebuje staby. Wiem, bo markowałem go bez staby. Bo się uparłem, że zmarkuję go bez staby i to był błąd. Eee, my, oni to mogą przegrać.
dwa sześć osiem się cofnął i daje mi spepancy, nie? Smutno. Tutaj zagram bardziej na wieżę. Udajemy, że jesteśmy nubem. E.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Czy on zaczął coś pisać sobie na czacie w tym momencie? Give me him, I will kill him, take a shot and I will go up and I, I, I have him. F V. Patrzcie, ten dwa sześć osiem nie był wcale tak daleko. Tu gdzie jest lodówka. Musi mnie zjechać w dół. Nie wiem, czy mam spota. Zjechanie w dół tym czołgiem to jest kilka sekund. Dupa, dostałem spota. O jasna dupa.
Weszło jak w masło.
Low roll.
Przeciwnik oberwał.
Chwila, nie, to ma siedemset? siedemset. To nie low roll. Powinienem mieć hajkę zamontowanego.
Wykończyliśmy go.
Grill rozbił się. No i fajnie. Będzie nam zużywał tlen w randomku.
Stoimy. Gąsienica naprawiona! Jazda! Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy!
Pojazd przeciwnika zniszczony. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Ho, ho, ho! Idą święta i te sprawy.
To musiał poczuć. Wykończyliśmy go.
Cześć, co tam u was? Ta lodówka mi po pokrzyżowała mocno plany.